Mój promiskuityzm.
No nie. To nie jest chore. Bo chore jest raczej to, że pan się tak jakoś dziwnie upiera przy monogamii. A przecież można. Wolno. Lepiej jest kopulować z wieloma partnerkami. Tak jak szympansy bonobo.
Hmm.
Pan znów swoje, bo... No bo to katolickie wychowanie tak panu zniekształciło światopoglądy, niestety.